Like that, it does like that. And if you wanna fight, well, fight back. And if you want some, then come and get some.
Jest z nami Paweł Wójcik z Polsatu Sport, miałem to zaznaczyć.
Tak.
Jesteśmy po godzinach, ty jesteś już w stroju niesłużbowym, ja jestem w stroju służbowym.
No musisz, a ja jestem, a ja już nie muszę.
Tak. Chciałem cię zapytać, ponieważ miałeś dzisiaj kawał roboty do, do zrobienia, ciężka noc, noc zaskakująca, powiedz, co cię najbardziej zaskoczyło?
Znaczy boli mnie, boli mnie bardzo ten e, przypadek Michała. Boli mnie strasznie. A pozytywnie Mariusz Pudzianowski. Pudzianowski, tak jak mówił nasz przyjaciel, który komentował to w wersji angielskiej, też był pod wrażeniem.
Tak. Mhm.
Był pod wrażeniem tego, że po prostu potrafił przeczołgać kolosa prawie sto pięćdziesiąt kilo przez, przez cały ring. Nie?
Mhm.
Także wiesz, Pudzianowski okej. E, no Michał, no miał pecha chyba.
Tak.
Tak, tak mi się wydaje, że po prostu miał pecha, bo w tej pierwszej rundzie mam wrażenie, że dominował i, i, i chyba tą pierwszą rundę uczciwie wygrał. A walka? Dziewczyny. Jestem fanem Karoliny Kowalkiewicz.
Była niezła.
Jestem mega fanem Karoliny Kowalkiewicz. Po prostu jest, jest zajebista dziewczyna.
Podpowiem ci, że ma pękniętą rękę teraz po walce, a co do Michała, ja z nim rozmawiałem i w zasadzie no muszę przyznać, że, że to jest ten mistrz, bo, bo czuł się nieźle i, i, i w zasadzie wie, że, że, że nie wie, co się działo, tak, ale, ale wydaje się, że...
To ja teraz muszę powiedzieć tak. Jesteś też mega zmęczony. Już widzę twoje czerwone oczy, po prostu też pracujesz.
A ja mam zawsze, bo ja za dużo pracuję.
Ale strasznie dużo pracujesz.
Dlatego mam strasznie czerwone, strzelam laserem.
Wiesz co? Wszyscy, wszyscy dużo pracujemy.
Tak, za dużo.
<laughs> No. Nie no, pracujemy generalnie, jak to jest? No po prostu przyjeżdżamy do Łodzi, Łódź jest blisko Warszawy i to jest no dwadzieścia godzin na dobę albo dwadzieścia dwie godziny na dobę. I to ludzie sobie, no w imię tego, że to kochamy, prawda?
W imię czego? Tak, tak,
I, i, i chyba nie do końca kibice sobie zdają z tego sprawę, że i ty, i ja, Maciek, Martin, już nie mówię o zawodnikach, po prostu wszyscy to kochamy i jestem strasznie poruszony tym, że ludzie kradną sygnał telewizyjny, wiesz, jednak, jednak muszę to powiedzieć, bo chciałbym to powiedzieć, że po prostu kradzież tego sygnału jest po prostu zła, no, bo to K S W, jeżeli mnie nie stać, przepraszam, że tak powiem, no to, to nie oglądam. To nie, to jest bolące, bo jednak K S W musi pozyskać pieniądze w taki sposób, żeby po prostu być wypłacalną federacją. Zaprasza zawodników, naprawdę, wiesz, Nastula bierze parę złotych, Materla bierze parę złotych, Pudzianowski bierze parę złotych. I teraz tak, ich rywale też biorą parę złotych.
tak.
Nie chcę mówić undercard, ale ci, tym ludziom też trzeba zapłacić.
Mhm. Mhm.
Okej. Trybuny są full, ale spójrzmy, produkcja telewizyjna to jest paręset tysięcy.
Parę złotych.
No nie, to, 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 to jak, jak, znam, jak znam Maćka, to żeby zrobić dobry opening i to wszystko to jest...
Razy set tysięcy. Martin mówi dwa miliony na galę chyba.
No, to ma rację. No, bo ja, jak wiesz, to, te, te, też, też pracuję przy galach bokserskich i mam troszeczkę porównanie, nie?
Jak tam wychodzi?
Także tu, no, nie, no to jest w ogóle bez porównania.
Tam jest parę złotych.
No, tam jest parę złotych, a tu jest parę set.
Parę, parę.
Parę, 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 no.
Mhm. A co myślisz, że, że należy zrobić, żeby... E, kwestia czasu, żeby ta kultura takiego, wiesz, zapożyczania sygnału zniknęła?
To jest tak, wiesz, wychodzisz, sąsiad wychodzi z twoim psem, zesra się pod, pod twoim płotem, jest wszystko okej, nie?
No nie, no sprząta się.
Nie, ale twój sąsiad nie posprząta ci pod twoim płotem.
Mhm.
Bo ja tak mam.
Masz sąsiada, który nie sprząta.
No mam, no, no mam. Z psem wychodzi, zrobi kupę jego pies.
To pozdrawiamy i ten, i mam nadzieję, że tego nauczy.
No, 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 nie, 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 to jest, wiesz, no to jest...
Że nie można z imienia i nazwiska wymieniać, nie?
Nie, bo nawet ich nie znam, no i po prostu mam to, wiesz, w nosie, bo po prostu sobie wyjdę i sam posprzątam. Natomiast to jest tak, że trudno mi to wytłumaczyć. To znaczy, powiem ci tak, moja przygoda na przykład z wielkimi walkami rozpoczęła się od, od wizyty w Atlantic City na gali Głota Bow dwa, nie?
Mhm.
I żaden z Polaków mi nie chciał pomóc, chociaż ja tej pomocy absolutnie nie potrzebowałem. I podszedł nagle Włoch, który miał żonę z Wrocławia i mówi, o, ty jesteś tam z Wrocławia, coś, a może chcesz pracować? Nie? Mówi, bo ja mam pizzerię. No mówię, stary, kurde, przyjechałem tutaj zrobić, wiesz, reportaż, jestem tutaj reporterem. Mówi, no to okej, ale jakbyś miał jakiś problem, ten. Natomiast Polacy traktowali mnie, wiesz, jako potencjalnego rywala, który im zabierze miejsce pracy. I niestety to się wszystko cały czas przekłada, że co by nie zrobić dobrze, to i tak będzie źle. Znaczy jestem zadowolony z tej gali, okej.
Mhm.
Gala była fajna, chociaż było, wiesz, żałuję też e, walki Kornika z Anzorem.
No szkoda, no bo takie wszyscy poszkodowani, kibice, zawodnicy.
No szkoda, no. No i tak, wiesz, i, i, i wszyscy tak myślą, tak, kurczę, jaki powinien być wynik? Zresztą ogłoszony, nie? I nagle pada pytanie na, na konferencji prasowej, że zbyt długo trwało zastanawianie się nad werdyktem. No bo kurczę bela, jest trzech sędziów, czwarty i piąty ringowy, mhm.
No.
więc musieli podjąć decyzję.
Tak. Żeby nie było później większej afery.
I siedzę, nie, i siedzę blisko i widzę, że po prostu tam nie ma ani Lewandowskiego, ani Kawulskiego i nagle pada pytanie do Kawulskiego i Lewandowskiego. No co oni mają powiedzieć? No bzdura, no, no, no bzdura, no.
Powiedz, przed, przed tą rozmową byłeś tak, tak tradycyjnie jak wcześniej zażartowałem, że chcę zrobić wywiad, tak, ale o co chodzi, ale nie ja i w ogóle ja się nie interesuję tym sportem, ale inaczej, nie znam, nie znam, o, nie znam, tak.
Nie, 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 nie interesuj się, nie znam się, ponieważ nigdy nie byłem, wiesz, w klatce, w ringu, nigdy się nie nawalałem. Z reguły dostawałem, wiesz, od kolegów tam na przerwie w szkole podstawowej, nie? Tak samo jak komentowałem mecze żużlowe, też odcinałem się od komentowania, ponieważ mówiłem, panowie, ja nie jeździłem na żużlu. Miałem motocykl dwa razy pod tyłkiem i to jest cała moja przygoda. Mogę przekazać jakieś emocje, ale nigdy nie po...
Nie jeździłem, mogę ci powiedzieć, ja jeżdżę, mogę ci przekazać.
No, świetnie. No, ale ja bym się nie posunął do tego, nie? Dlatego zawsze był Piotrek Baron, Mirek Kowalik, Jacek Krzyżaniak i oni tam rozpatrywali. Dlatego no, ja, ja, ja nie chcę wchodzić w tajniki. Nie, nie chcę mówić, czy Pudzian mógł go założyć i wykręcić, no bo, no bo, bo nie jestem Pudzianem i nigdy, kurde, z Jeleniewskim nie spędziłem tyle i ile godzin, no tam na, na macie.
Nelsona słynnego.
Zresztą mam chore serce, więc nie mogę, no.
I pewnie jeszcze Polsat kontraktował ci zabranie jazdy na motocyklu.
Nie.
Aha. Żona.
Żona szybciej, natomiast e, nie, miałem skuter, ale sprzedałem, jak zobaczyłem, się gość rozwalił, <laughs> także
A, a odnośnie sportu, zostańmy przy tym, bo też będzie później gorąco w komentarzach, że, że o bzdurach. Natomiast no mimo wszystko jesteś w tej branży, tak, znasz tych zawodników, jakoś emocjonalnie do tego podchodzisz. I jak wygląda, wyglądają takie twoje przygotowania do tej gali, bo to jest, ja wiem po sobie, to jest kawał dobrej roboty.
no jest kawał, wiesz, mm, to jest wiele, wiele dni. To jest wiele, wiele dni, bo mam nadzieję i nie chcę tutaj wyjść na bufona, takiego zadufanego w sobie, ale efekt jest później widoczny w trakcie gali, prawda, że mówi Woli, mówię ja i to jest wszystko w takt.
Mhm.
Słowo dobrane do muzyki, a bębniarze wchodzą wtedy, kiedy mają wejść, my kończymy. I to jest...
To mnie zawsze też zaskakuje, to jest jednak kawał roboty.
No, no, ja ci powiem szczerze, że to jest też tak, że wstajesz rano, jedziesz do Łodzi i po prostu wy- wykonujesz ćwiczenia logopedyczne. Ja, ja tak mam, po prostu tak jestem nauczony, że po prostu zanim wezmę pierwszy raz mikrofon, no to pięćdziesiąt razy tak obrócę językiem, szczękę roz, rozkładam.
Pokażę jedno ćwiczenie, mi się przyda. Ja jestem samoukiem, amatorem w tym, więc możesz mi pokazać jedno ćwiczenie, które powinienem.
Nie no, najprostsze?
Dla wszystkich dziennikarzy tam, tak.
Najprostsze to jest tak, po prostu szczęka, pracowanie szczęką, rozruszanie szczęki i język. Ty wiesz, jesteś narażony na mega dużo takich sytuacji, że ktoś ci daje kopa w dupę, nie? Że wiesz, nagle robimy próbę na e, słuchawkach, w których po prostu jest bełkot, taki, taki dźwiękowy, jest pogłos, bo ktoś tam z, z reżyserki po prostu coś źle wcisnął, no i... A za efekt świeci tych dwóch, kurde, frajerów, którzy tam stoją w ringu, no i, no i tak to wygląda, no ale Myślę, że dużo dało nam to, że wiesz, Wally jest muzykiem cały czas, a ja, a, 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 a ja no, nie robiłem muzyki, ale też skończyłem szkołę, grałem w paru zespołach i, i jednak liczymy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I, I to się podoba tym ludziom, wiesz, a poza tym dochodzi taki element, wiesz, że a, no jednak wymyśliliśmy taki gag, że przyjeżdża ktoś z zagranicy i jest witany w ojczystym swoim języku, nie? Nie wiem, czy pamiętasz tam Kawaguchi Sakurai.
Tak.
Yumei na Nihon no senshu Kawaguchi Yusuke.
Tak.
I nagle, wiesz, Claudio Sewkowicz mówi do mnie, a fajnie nagraliście tego, tego, tego lektora. Ja mówię, Claudio, kurwa, co ty gadasz? Mówię, że to ja to gadałem, nie? Ja dziękuję. No, no i tak było przy e, Waltonenie, tak.
Czyli diabeł tkwi w szczegółach.
No tak, ale tego, dokładnie, tego ludzie nie wiedzą i nie muszą wiedzieć. Absolutnie, nie muszą tego wiedzieć ludzie, bo oni wypłacając czterdzieści złotych za pay-per-view mają dostać dobry towar i tak mi się wydaje, że tak jest, no. No co?
No i dostali, myślę. Dzisiaj było emocje, było po prostu góra, dół.
Myślę, że dzisiaj tak.
Nasi wygrali, nasi przegrali.
No właśnie, no, no właśnie. I e, przyjechał e, Jay i mówił, że żeby wygrać e, na K S W trzeba znokautować rywala.
Chyba o to chodzi, emocje, sport.
Znokautował.
Aha.
Ale myślę też, że...
Czy miał na myśli chyba za granicą, nie K S W, tylko za granicą.
A, no wiesz co, ja to odebrałem, że on mówił o K S W jednak, nie?
No, walczył w K S W, więc w tym wypadku K- o K S W, tak.
No. Natomiast myślę, że sędziowanie jest mega uczciwe. I w tej chwili stworzyliśmy tyle barier, cedzenie takich sytuacji, żeby nie było takich akcji jak Thompson, Pudzianowski. Wszyscy wiemy, że Pudzian przegrał, nie? Albo, albo powinien być remis maksymalnie. Natomiast teraz jest to tak zrobione, że to jest jakiś tam mit.
Mhm.
Powielany przez, no, przez, przez ludzi, którzy są nieżyczliwi, albo uważają, że coś im się należy po prostu z urzędu. Skoro K S W było w Polsacie, to powinno być cały czas. Nie, no, to jest biznes. Ci ludzie ryzykują swoimi pieniędzmi. Mówię ci, właściciele, nie?
No jakby padło, to by mówili, a no, no właśnie.
Jak wpierdzielą, no musicie sobie zdać sprawę z tego, że jak ktoś umoczy, to ktoś musi zapłacić, no. I, i tak jest, no. Licencja telewizyjna nie pokrywa kosztów. Znaczy, licencja telewizyjna, czyli to, co telewizja potrafi, czy może zapłacić federacji za galę, która będzie...
Bo teraz już tak jest, rozumiem, w stosunku do, do K S W.
Nie no, pokazałem, pokazałem ci, słuchaj, e, nie chcę mówić o kwotach, ale kibice wiedzą mniej więcej, ile Mamedowi oferowało U F C.
Kiedyś było odwrotnie. No nie, no nie będziemy. Tylko ile zer będziemy mówili było.
Mm, znaczy, nie no, dobra.
Nie żartuję oczywiście. Na, na serio to jest wywiad, więc bez.
No, więc tak, to trzeba też przemnożyć sobie i teraz trzeba policzyć sobie ilość fighterów, a K S W przyzwyczaiło nas do tego, że robi galę w tej chwili tak naprawdę z trzema albo co najmniej dwoma walkami wieczoru, prawda?
Tak.
No to są setki tysięcy złotych. No to...
Z czegoś muszą być.
No, no ale to, to wiesz, ja tutaj nie, nie, nie pajacuję, ani nie wymyślam sobie, tylko po prostu tak jest, no.
Realia.
No. Każdy zwykły człowiek może sobie po prostu wziąć kalkulator i po prostu policzyć, ile K S W weźmie sobie tam z bramki. No bo wiesz, bilety są do policzenia, jak ktoś jest mega analitykiem, to przeliczy sobie siedzonka za pięćdziesiąt, za sto, za dwieście, za trzysta, za tysiąc osiemset. Niech sobie przeliczy gaże zawodników, produkcję, produkcję w tej chwili telewizyjną i wtedy zacznie polemikę jakąkolwiek, no.
Na koniec jedno pytanie, bo wszyscy chcemy już odpocząć, żeby oczy się wybieliły z tego czerwonego. Pomimo że jest to noc K S W, to jedno takie pytanie odnośnie M M A, które też jest poniekąd po części produktem polsatowskim, tak? Znaczy, no jest dla was ważny, bo ich, bo razem, bo no właśnie, więc, yy, więc
Tak. Nie, no jest mega ważne, oczywiście, że tak. Nie, no bo ty nie możesz tak mówić, kurde, jak wchodzimy jako Polsat w coś, no to nie ma absolutnie, no oczywiście, że tak.
to jest ważne.
Albo wchodzimy, albo nie wchodzimy. I M M A tak jest bardzo ważne, natomiast no ma problem, no.
Problem? Jaki problem?
No zapytaj się o to, chciałeś się zapytać.
O, o, znaczy o bilety? Nie, o coś innego takie.
Nie no, bilety się nie sprzedają, no. Jest na, na, na dzisiaj jest kłopot, no.
No, no tak, no to widać.
Ponieważ e, Darek Cholewa jest fajny, ja go bardzo lubię. Jest ten, natomiast, znaczy powiem ci tak, i to jest rzecz, na którą mogą się obrazić e, widzowie portalu, ale M M A nie jest mega popularne w Polsce. Jest M M A z K S W popularne.
Tak.
Niestety taka jest prawda, bo skoro ja mam tam jakieś informacje o sprzedaży pay-per-view na dzisiaj, to śmiem twierdzić, że M M A... Darek zrobił tak, fajną galę, Paweł Kowalik złożył ciekawą listę, dokładnie, ale to jest gala dla trzech tysięcy.
Fajny fight card. Tak, bo to, to są realia jednak.
Dokładnie.
No.
Nie sprzeda tego. Mówiłem Darkowi, żeby po pierwsze zrobić wszystko, żeby zatrzymać Piotrka Halmana. Dwa, musi mieć jakąś kobyłę pociągową, marketingową, która ruszy mu.
No tego brakuje. Znaczy były te freak fighty, ale tym się nie da wiecznie.
No nie, no do braku... Okej. Nie no, oczywiście e, siedzi u góry Dawid Ozdoba, powiedziałem mu, że to, że walczył z Burnejką, to w ogóle joke, nie?
Mhm.
Ale, że był ten joke, to w Katowicach i tak przyszło parę osób, nie?
Nie, no mnóstwo.
A tylko, tylko dlatego.
Do, do dzisiaj o tym mówią.
No, <laughs> oczywiście, natomiast no...
Myślisz, że u nich też będzie pay-per-view, jeżeli, jeżeli się okaże popularne bardzo te...
Nie w tym, nie w tym, nie w tym wymiarze. Nie w tym wymiarze, bo... Bo to kuleje. No po prostu Tomek Drwal jest mega zawodnikiem. Damian Grabowski, byliśmy dzisiaj, ściskaliśmy się. Kurde, to są ekstra fighterzy.
Był? Nie widziałem.
Był. W koszulce.
Przyjechał dla Karola może, albo chłopaków z Berserkerów i Sankosu pewnie.
Nie wiem, nie wiem dlaczego. No, no. Ale, ale, ale chodzi o to, że No, to, pojawiło się takie określenie Janusz, nie? No to temu, ja mam na drugie Janusz, no <laughs> być może dla mnie, no.
Tak.
No to niestety musi być ten Małysz, kurde, z Ibiszem, no i, no i cześć, no. Czy Świerczewski z Wiśniewskim, no.
Właśnie, bo to, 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 to wszystko, o czym rozmawiamy, właśnie o tych rozżalonych kibicach, fanach sportu, to właśnie...
Wiesz co, ale, bo tak, do momentu, kiedy ktoś nie zaczyna inwestować swoich własnych pieniędzy i twierdzi, że coś mu się należy, to każdy jest kozakiem.
No tak jak z tym, że ten walczył słabo i tak dalej.
I wiesz co? I teraz więcej ci powiem. I każdy z tych, którzy siedzi tam przy internecie i tam pisze i ogląda na streamie i mieni się być wielkim fanem M M A, a nie potrafi, wiesz, zorganizować więcej. Ja mam, bo rozmawiam z chłopakami z Rocksów i, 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 i ten. Ja mówię, że to są ludzie, którzy, kurde, nawet na galę nie chodzą. A są w wielkich miastach, zrobili tam jakieś swoje badania, tam, tam coś tam i mają jakieś takie pojęcie. Ja im w to wierzę, bo ja mam też yy, obraz tego, kto jest jakim widzem w Polsacie. I mówiłem, że żużel to jest sport dla ludzi takich i takich, M M A ogląda to i to i to. I dzisiaj przyjechał ten, wiesz, nasz Waldemar angielski i mówi, że jest po prostu w szoku. Mówi, na K S W przychodzą całe rodziny, młodzi ludzie, mama, tata, dziadek, babcia. Mówi, no, to jest w szoku, nie? Ale ja mu mówię, ale to jest tylko wypadek K S W.
Mhm.
To jest wypadek, bo są, wiesz dobrze o tym najlepiej, są świetne gale w Toruniu, w Poznaniu, e, można by wymieniać, nie? Ze świetnym fight cardem, ale Janusz o tym nie wie. No.
No tak, no i, i sądzisz, że mimo wszystko właśnie to, co to, to często ludzie, mnóstwo jest w zasadzie rzeczy, które za, za, zarzucają K S W, że to jest jednak taka konieczna konieczność, tak?
Absolutnie. Absolutnie. I wiesz, i teraz tak jak mieliśmy dzisiaj taki przypadek, no jeżeli ktoś mi powie, że Pudzianowski jest celebrytą albo coś tam, to znaczy jest głupkiem. No sorry, że, bo, bo się rozkręcam. Dopiero teraz, dopiero teraz, no, to jest głupkiem.
No właśnie, właśnie, będziemy musieli zaraz skończyć, bo się rozkręca, żeby mi później zabronić wrzucać.
No, no nie, no po prostu Mariusz po prostu zapierdziela na, na, na hali, chce być kurde ten, związał się z Piotrkiem Jeleniewskim, jest po prostu ten, ten facet ma jaja, no. Poza tym już, już nie chcę mówić, że wiesz, doszedł do wszystkiego sam, nikt mu nie pomagał, bo ten kraj jest taki, a nie inny. Radwańska to samo, gdyby nie starzy, e, Janowicz, Kubica, który musiał spierdzielić z Polski.
Już chyba z ojcem nie ten, Radwańska już chyba nie, nie trenuje.
No, Radwańska, Janowicz też ma problem z rodzicami, no ale wiesz, no, Kubica też ma, ma problem z tatą, ale zapomnieli, że po prostu dzięki determinacji rodziców nikt nie pomagał. Żaden automobil klub, żaden e, klub tenisowy, państwo, system, szkoła nie zadziałało. To, to są ludzie, którzy... I Pudzian jest w tej, w tej samej sytuacji, no.
Mhm.
A tu wiesz, takie, takie, takie gadanie, takie głupkowate. Nie? Kończymy.
Tak, kończymy, bo i w ogóle tak, i obiecuję, że to też, i obiecuję, wypikam wszystkie przekleństwa i niewybredne żarty o tych, o, o mikrofonach też nie, ich nie będzie.
Bo blik będzie za duży. Nie, ale nie było to, nie, tylko...
Dzięki bardzo.
Dzięki.
No i miłego relaksu.